Od środy 8 grudnia w Kozienickim Domu Kultury można oglądać nową wystawę fotograficzną. Moje widzenie świata to wystawa podsumowująca pierwszy semestr roku akademickiego UTW. Znajdziemy na niej wiele jesiennych i barwnych ujęć. Poza jesienią na zdjęciach możemy podziwiać także inne kadry, ponieważ prezentowane są tu również prace z poprzednich dwóch lat. Wszystkich przybyłych na wernisaż powitał prowadzący zajęcia fotograficzne dla słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku Franciszek Subocz. Następnie dyrektor Kozienickiego Domu Kultury Elwira Kozłowska podziękowała autorom zdjęć za to, że są aktywni i regularnie uczęszczają na zajęcia. Na wystawie pokazano też zdjęcia zmarłego w ubiegłym roku Witolda Makarewicza, który brał udział w zajęciach fotograficznych UTW od początku ich istnienia. Wszyscy autorzy prac otrzymali dyplomy i drobne upominki, a panie dodatkowo obdarowano kwiatami. Wystawę w sali na rogu CKA oglądać można do 5 stycznia. Tuż po wernisażu w sali koncertowo-kinowej wystąpił aktor i wokalista Artur Goc. Na scenie towarzyszył mu pianista Dawid Lutkiewicz. Panowie zaprezentowali koncert patriotyczny pod tytułem Sztandary Niepodległości. Zebrani usłyszeli m.in. kompozycje Mateusza Pospieszalskiego, Zygmunta Koniecznego i Artura Goca. W sali koncertowo-kinowej rozbrzmiały teksty Mirona Białoszewskiego, Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, Czesława Miłosza, Cypriana Kamila Norwida, Agnieszki Osieckiej czy Tadeusza Brańskiego.
A rzeka stoi w miejscu mroźna, w lód zakuta i niesie się biała wigilijna nuta przez doły ciała pełne, w którym oddech zgasł.
Usłyszeliśmy m.in. Litanię piwnic i Świat w obłokach, ale też popularne piosenki np. Pałacyk Michla czy Sanitariuszkę Małgorzatkę. Poszczególne piosenki opatrzone były wizualizacjami. Były to m.in. animacje, ale też fragmenty filmów z okresu Powstania Warszawskiego. Wszystko to razem tworzyło poruszającą i skłaniającą do refleksji całość.